Namalowałabym kwiatka. Bym namalował rakietę i jakiś duży budynek.
Super.
Namalowałabym taśmę.
Jaką?
Taką żółtą. Piękną łąkę.
Co by było na tej łące?
Dużo kwiatów i motylki.
Super, dziękuję.
Miałam zielony.
Zielony. <laughs> Ślicznie.
Cukierka.
A jakiego?
Cytrynowego.
Ma. No to może do tego cukierka lizaka, żeby było do kompletu.
Syksega mankwina. Dinozaura.
Rakietę i samolot.
To trudne pytanie. Nie zadajecie łatwych. Co byśmy narysowali zaczarowanym ołówkiem? No nie wiem, Maciek, może ty masz jakiś pomysł.
Chleb dla wszystkich dzieci na świecie i zabawki.
Tak, to jest dobry pomysł.
Droga do nieba.
Listek.
Oj, ja bym chyba namalowała trochę śniegu dla dzieci, żeby mogły pojeździć na sankach, <laughs> bo coś w tym roku kiepsko.
Psa.
Jakiego?
Z kotem. Narty.
Jakie?
Takie do jedzenia. Miałem deskę.
Jaką?
Do surfowania. Serduszko. Lista.
Na pewno jakieś zwierzątka. Kotka, pieska. Dla dziecka.
Kwiatek. Kwiatki?
Kwiatki? Dla kogo kwiatki?
Tak. Na mamy.
Czarodzieja.
Niebieska kredka z Muflon Fakty. Dziękuję za uwagę.